Go Buster!
Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Podaj dalej, biegnij, gola strzel raz, dwa. Piłka nożna fajna jest, fajna jest.
Ah.
Buster wiele sztuczek zna, jest z piłką za pan brat. Tata kopie, a piłka daleko leci tak. Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Podaj dalej, biegnij, gola strzel raz, dwa. Piłka nożna fajna jest, fajna jest.
Oh.
W drużynie Ash i Buster są. Dziś każdy wygrać chce. Odbierz piłkę, podaj ją. Buster przymierza się. Jeden, dwa, trzy. Gol! Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Podaj dalej, biegnij, gola strzel raz, dwa. Piłka nożna fajna jest, fajna jest. Lekcje dobiegają końca. Pora, żeby Scout oddała klasowy kwiatek, który miała pod opieką. Kto teraz weźmie kwiatka do domu i będzie się nim opiekował? Hurra! To kolej Bustera! Buster jedzie naprawdę powoli. Nie chce, żeby po drodze kwiatkowi coś się stało. Pora pożegnać się ze Scout i Ashem. Rety, uważaj, Busterze! Mało brakowało. Buster jest tak zadowolony, że to on teraz opiekuje się kwiatkiem, że postanowił go narysować. Jedzą nawet razem kolację. <laughs> Nie wydaje mi się, żeby kwiatek lubił marchewki, Busterze. Kwiatki lubią wodę, bo mogą wtedy zdrowo rosnąć.
Przyszedł czas na sen. Dobranoc, kwiatku. Następnego ranka Buster z radością szykuje się do szkoły. Uważaj, Busterze, chyba nie chciałbyś strącić kwiatka. O nie, doniczka z kwiatkiem się rozbiła. Co robi Buster? Chowa rozbitą doniczkę, żeby uniknąć kłopotów. Hmm, Buster udaje, że jest chory, ale nie ma podwyższonej temperatury. Och, mama już wszystko rozumie. Buster nie chce iść do szkoły z rozbitą doniczką. Myśli, że zawiódł swoich przyjaciół. Ale mama dobrze wie, co robić. Po prostu trzeba przesadzić kwiatka do nowej doniczki. Wygląda nawet ładniej niż przedtem. I już po kłopocie. W szkole Buster zwraca kwiatek. Wszyscy są zachwyceni nową, piękną doniczką. Świetna robota, Busterze. Teraz to aż zaopiekuje się kwiatkiem. Hurra! Dzień na farmie fajny jest. Czy możemy przydać się? Terry chce, by owce te w zagrodzie znalazły się. Więc chodź, owieczki łap, bezpieczne muszą być. Ale jedna uciekła, spróbuj ją dogonić. Sprytna owca wykopała dół, lecz gdzie ona teraz jest? Spróbujmy ją złapać we dwóch. Razem zawsze uda się. Więc chodź, owieczki łap, bezpieczne muszą być. Ale jedna uciekła, spróbuj ją dogonić. Dookoła tu i tam, skrytek ma chyba ze sto, złapać udało się nam. Do zagrody weźmy ją, złapaliśmy owcę dziś, bezpieczna teraz jest. Ale gdy ucieknie ci, znów natrudzisz się.
Buster bus na przejażdżce jest, bardzo dobrze bawi się. Nagle ciemno robi się, o nie! Burza idzie, szybko Buster uciekaj, zanim burza złapie cię. Buster pomknął więc co sił i zostawił w tyle Scout. Ona biedna została, w błocie kołem utknęła. Buster pędzi ile sił, boi się, że znów zagrzmi. Buster już w garażu jest, ale Scout tam boi się. Buster chce pomóc jej, no dalej Buster, odważ się. Ona tam utknęła, pchnij ją, zaraz to podziała. Ale grzmi i błyska. Buster, gdzie twoja odwaga? Buster bierze jeden wdech i przed siebie gna. Trzymaj się, Scout, dasz radę. I uratował ją, hurra! Lecz nagle słyszą straszny dźwięk, boją się, trzeba schować się. Lecz uciekając zrozumieli, że nie muszą się bać, bo przyjaźnią się. Popatrz no, jak burza, burza z tobą nie jest taka zła. Śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, zatrzymajcie go. Ciuch, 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 śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, trzask, stuk, puk, ciuch, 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 ciuch. Pociąg suki, ciuch, ciuch, tut, tut, ucina sobie drzemkę. Ciuch, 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 sunie po torach. Ciuch, ciuch, tut, tut, Buster zatrzyma ją. Ciuch, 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 ciuch. Śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, zatrzymajcie go. Ciuch, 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 śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, trzask, stuk, puk, ciuch, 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 ciuch. Pociąg suki, ciuch, ciuch, tut, tut, ucina sobie drzemkę. Ciuch, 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 sunie po torach. Ciuch, ciuch, tut, tut, tyger zatrzymaj ją. Ciuch, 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 ciuch. Śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, zatrzymajcie go. Ciuch, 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 śpiący pociąg. Ciuch, ciuch, tut, tut, trzask, stuk, puk. Ciuch, ciuch, ciuch.
Ash odwiedził Bustera i będą się razem bawić. Przyjaciele postanowili zagrać w jakąś grę planszową. Wybór padł na węże i drabiny. To świetna gra. Ash rzuca jako pierwszy. Pięć i dwa, czyli siedem. Więc Ash przesuwa pionek o siedem miejsc. Teraz kolej na Bustera. Osiem. Pionek Bustera wędruje osiem oczek do przodu. Teraz znów rzuca Ash. O wow, to był dobry rzut. Ash wspina się po drabinie. Teraz Buster. Pięć. O nie, pionek Bustera zjeżdża w dół po wężu. Gra Bustera nie idzie zbyt dobrze. Ups, Buster przewrócił swój pionek. A kto to? To dziadek przywiózł mnóstwo innych zabawek, ale wszystkie je upuścił. Ash pospieszył mu z pomocą i nikt nie zwraca uwagi na Bustera. O nie, Buster przesunął swój pionek do przodu. Przecież on oszukuje. O nie, teraz przesunął swój pionek na metę, tak jakby wygrał całą grę. Kiedy Ash wraca, gra jest już zakończona. Buster wygrał. Ash nie rozumie, jak to się stało, ale cieszy się z wygranej swojego przyjaciela. I jakie to dziwne. Buster powinien się cieszyć, ale on wcale nie jest zadowolony. Nie cieszy się ani trochę. Buster oszukiwał, nie wygrał uczciwie i dlatego teraz jest mu przykro. Dziadek tłumaczy Busterowi, że w zabawie nie chodzi tylko o wygrywanie, ale o miłe spędzanie czasu z przyjaciółmi. Teraz kolej na Asha. Ash rzuca kostkami. O rany, prawie trafił na węża. Buster zjeżdża w dół po wężu i koniec. Ash uczciwie wygrał tę rozgrywkę. Buster cieszy się z wygranej swojego przyjaciela. Wspólna zabawa jest najlepsza.
Kolory zmieniać bardzo chcą Buster i
Cozy już. Czy jesteś gotowy? Zróbmy tęczę, strzelaj, chlap i chlub. Kolory zmieniać bardzo chcą Buster i Cozy już. Czy jesteś gotowy? Fioletowy, kolor drzewa zmień. Kolory zmieniać bardzo chcą Buster i Cozy już. Czy jesteś gotowy? Zróbmy tęczę, kolorowy świat. Kolory zmieniać bardzo chcą Buster i Cozy już. Czy jesteś gotowy? Zróbmy tęczę, strzelaj, chlap i chlub. Tyle kolorów fruwa tu, Digli co robić wie. Czy jesteś gotowy? Zmieńmy tęczę, wybierz kolor i strzel. Czy jesteś gotowy? Zmieńmy tęczę, wybierz kolor i strzel.
Usiądźcie i posłuchajcie opowieści o czarodzieju Busterze. Oto autobus Buster. Buster jedzie właśnie przez zaczarowany las. Chwileczkę, przy drodze widzę coś niezwykłego. Myślę, że to księga z zaklęciami. Wow, dzięki niej Buster może coś wyczarować. Zobaczcie, Scout, Terry i Jessie są na placu miejskim. Wygląda na to, że Buster chce rzucić jakieś zaklęcie. Czy to by mogło być? Wow, kapelusz czarodzieja! Buster naprawdę potrafi czarować. Ciekawe, jakiego zaklęcia użyje Buster, żeby pomóc Terry'emu. Abracadabra. Wow, Buster powiększył rośliny. Niezła sztuczka, czarodzieju Busterze. Jakie jeszcze zaklęcia są w Księdze Czarów? Zaklęcie pszczoły?
Oj, zobaczcie! Buster zamienił Scout w pszczołę. Scout świetnie się bawi, latając tu i tam. Myślę, że Jessie też chciałaby polatać. Którego zaklęcia można użyć? Zaklęcie bańki? Nieźle! Jessie dryfuje zamknięta w bańce. Świetna robota, czarodzieju Busterze. O, zobaczcie, jaki on jest senny. Chcesz uciąć sobie drzemkę, Busterze? O rety, chyba coś poszło nie tak. Cała ta magia wymknęła się spod kontroli. Szybko, Busterze, musisz to wszystko odczarować. Pośpiesz się, Busterze. Uff, udało się. Buster zdjął wszystkie zaklęcia. Przyjaciele Bustera nie są zbytnio zadowoleni z jego czarów. Buster odkłada księgę zaklęć tam, gdzie ją znalazł. I tak kończy się bajka o czarodzieju Busterze.